Trasa odkrywców Doliny Prądnika. Audioprzewodnik z historią, legendą i nutą tajemniczości. Wstęp. Witaj, wędrowcze. Właśnie stajesz u progu krainy, gdzie przyroda i historia splatają się w jedną niezwykłą opowieść. To Dolina Prądnika. Miejsce, w którym każdy kamień ma swoją legendę, a szmer liści przypomina głosy dawnych wieków. Za chwilę wyruszymy śladem ruin, jaskiń i tajemnic. Gotowy? No to zaczynamy naszą podróż. Przystanek pierwszy. Ojcowski Park Narodowy. Wchodzimy w serce Ojcowskiego Parku Narodowego, najmniejszego w Polsce, ale jakże niezwykłego. Wapienne skały, gęste lasy i dolina, pełne życia i opowieści. Starsi ludzie mówili kiedyś, że białe jelenie tu mieszkają, że prowadzą wybrańców do ukrytych źródeł życia. Może i ciebie coś dziś zaskoczy. Przystanek drugi. Ruiny zamku w Ojcowie. Zamek Ojców, zbudowany z woli Kazimierza Wielkiego. W czasach, gdy Polska potrzebowała ochrony, on stał tu, dumny i potężny. Dziś pozostały z niego jedynie mury, ale duchy ponoć wciąż czuwają. Wieść niesie, że w ciemne noce słychać tu stukot końskich kopyt, jakby rycerze wracali z wypraw. Czy to tylko wiatr w ruinach? A może coś więcej? Przystanek trzeci. Jaskinia Łokietka. Zbliżamy się do jaskini, gdzie Władysław Łokietek ukrywał się przed wrogami. Nazwa nieprzypadkowa. To tu schronił się przyszły król. Historia to nie wszystko. Pająk miał opleść wejście swoją siecią, ratując monarchę przed pogonią. Od tej pory mówi się, że pająki tu są święte. Ostrożnie wchodzisz w mroczną głębię legendy. Przystanek czwarty. Brama Krakowska. Zobacz, jak dwie skały tworzą bramę, tak naturalną, a jednak monumentalną. To Brama Krakowska, przez wieki wrota królewskie, ale też miejsce pełne magii. Legenda mówi o królewnie, która tędy uciekała przed smokiem, i o rycerzu, który ją uratował. Dziś słychać tu echo, może to ich głosy. Przystanek piąty. Chełmowa Góra. Stoimy u stóp Chełmowej Góry, miejsca obserwacji i objawień. Dawniej czuwali tu strażnicy, a nocą pojawiała się Biała Pani. Jej postać unosiła się nad szczytem, pilnując starożytnego skarbu. Nie złota, lecz księgi z wiedzą dawnych czasów. Może nadal tam czeka? Przystanek szósty. Złota Góra.
Złota, nie przez bogactwo, lecz przez blask, jaki pada na nią o zachodzie słońca. Ale i tu krąży opowieść. Raz na 100 lat otwiera się szczelina w skale. Wnętrze błyszczy światłem klejnotów, lecz nie każdy może wejść. Tylko ten, kto serce ma czyste i wolę mocną. Czy to właśnie dziś? Zakończenie. Dotarłeś do końca, ale legenda trwa nadal. Skały, ścieżki i drzewa wciąż ją opowiadają. Każdemu, kto zechce słuchać. Może kiedyś wrócisz, może sam staniesz się częścią tej opowieści. Dziękujemy, że wędrowałeś z nami. Do zobaczenia w innej historii.